Was surströmmingi do degustacji.
Yes! Na podwórku, na wietrze.
Jeżeli jedna osoba z załogi spróbuje, to jest minus 1 punkt karny, odejmujemy 1 punkt karny, a jeżeli dwie, to całe 3.
A jak zjem cały słoik i reszta nie będzie mogła?
Nie ma.
No dobra, to nie problem. Przecież ze Szczecina jest.
Odważnie.
To ktoś chcecie, żeby mieć taki pierwsza pomoc, czy?
Jak Rosjanie przed wypiciem kieliszka.
Jak coś, to ja mam tą flaszkę.
Ale jest jakiś warunek, że nie można się skrzywić albo coś?
kurwa. A nie.
O matko, bo...
Jeszcze raz.
Nie.
Ale znaczy on chce najwięcej.
Ale no nie zjedz za dużo. Zostaw innym.
Ojej.
Daj buzi.
Nie, to jest Naprawdę mocne.
Tu prosimy. Ale pięknie.
Jakąś serwetkę?
Tu są serwetki, proszę bardzo.